Cześć! Dostałam nową pracę. Jestem naprawdę przeszczęśliwa. To jest agencja reklamowa. Tutaj pokażę tak troszeczkę, bo już jestem przed firmą. Zaraz zaczynam swój pierwszy dzień. No, jestem naprawdę, no wow, jestem taka szczęśliwa. To jest coś niesamowitego, bo naprawdę zawsze chciałam pracować w agencji reklamowej. Tutaj z... Kurde. No, także resztę nakręcę za chwilę. No, praca jest spoko, tutaj jest moje biuro, jest naprawdę przepiękne. Poznałam wielu różnych pracowników, naprawdę super się dogadujemy, jest tutaj ogólnie bardzo dużo osób. To jest agencja reklamowa, oni tutaj mają mnóstwo jakichś zabawek, jakichś próbek, no także ludzie mają naprawdę sporo pracy. Ja też już dzisiaj troszeczkę zapracowana jestem. Tutaj wam pokażę moje stanowisko. No. Będę nakręcać daily vlogi, żeby no, pokazać taki mój tryb życia, wiecie, codziennego. Um, no, nic mi nie pozostało do roboty, jak w końcu zacząć pracować, no bo... No, wiecie. Nagrywa się? O, nagrywa. To jest drugi dzień w mojej nowej pracy. Ciągle jestem podekscytowana i nie tracę entuzjazmu. E, właśnie jestem troszeczkę też zapracowana, no nie ma co ukrywać. E, na przykład dzisiaj mam spotkanie z menadżerem. E, mam tam zlecenie do zrobienia. Oni chcą po prostu sprawdzić, czy się po prostu nadaje jakby do tego. O. E, no to jest dzień trzeci. No, jest w sumie spoko. E, muszę tutaj wydrukować, przeskanować tutaj kilka dokumentów. Zaraz wam tutaj pokażę chwilę. Takie dostałam zadanie właśnie. Mm. O, no i tutaj się podnosi klapę. O, tu się zamyka, no. No i guziczek. No, no i sobie po prostu muszę poczekać teraz, wiecie, po prostu... Wiecie co? Straciłam połowę włosów. Ja już pierdolę tą robotę. Ja już mam to gdzieś, nie będzie żadnych filmików, nie będzie żadnej nowej pracy.